Wiadomości z Ukrainy. Ukraińscy obrońcy zniszczyli dwa mosty na okupowanym terytorium. Żołnierze rozpoznania i grup uderzeniowych bezzałogowych statków powietrznych Brygady Granicznej „Gart” zniszczyli dwa mosty samochodowe nad zbiornikami wodnymi na tyłach wroga, aby utrudnić logistykę rosyjskim okupantom, a także spowolnić ich natarcie. Ponadto podczas ćwiczeń na umocnieniach okupanta operatorzy dronów, artylerzyści i moździerze „Gart” ostrzeliwali pozycje wyjściowe bezzałogowych statków powietrznych, sprzęt i siły żywe przeciwnika. Centrum Prasowe Państwowej Służby Granicznej Ukrainy poinformowało o tym w swoich oficjalnych mediach, publikując odpowiedni materiał wideo zmontowany z nagrań nakręconych przez drony kamikaze, bombowce i bezzałogowe statki powietrzne. Szwecja chce sprzedać Ukrainie 120 samolotów Gripen. Szwecja rozważa możliwość przekazania Ukrainie znacznej partii nowoczesnych myśliwców JAS-39 Gripen E. Według szwedzkich mediów może chodzić o sprzedaż 120 samolotów. Będzie to największy kontrakt eksportowy w historii kraju, donosi TV4 Nyheterna. Główne pytanie brzmi, ile pieniędzy można przeznaczyć na zakup? Odpowiedź nie została udzielona. Jak wspomniano, wcześniej omawiano dostawę około 10 samolotów poprzedniej modyfikacji Gripen, ale teraz chodzi o najnowszą wersję Gripen E. 10 myśliwców opracowanych przez Saab ma ulepszone parametry, mocniejszy silnik, większy zasięg, ulepszony system radarowy i nowoczesne systemy elektroniczne. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski przybył do szwedzkiego Linköping, gdzie spotkał się z premierem Ulfem Kristerssonem. Głównym tematem rozmów jest wzmocnienie partnerstwa obronnego między Kijowem a Sztokholmem w obliczu rosyjskiej agresji. W dyskusjach wzięło udział również kilku członków szwedzkiego rządu, w tym ministrowie obrony, spraw zagranicznych, energetyki i edukacji. Oczekuje się, że podczas spotkania strony uzgodnią dalsze kroki w dziedzinie współpracy wojskowej, w tym ewentualną dostawę nowoczesnych myśliwców na Ukrainę. Ukraińskie siły powietrzne przeprowadziły skomplikowaną operację w pobliżu Kupiańska. W kierunku kupiańskim myśliwce sił powietrznych Sił Zbrojnych Ukrainy przeprowadziły skomplikowaną operację, w wyniku której zadały rosyjskim okupantom ciężkie straty, atakując precyzyjnymi bombami lotniczymi. Ukraińskie rozpoznanie lotnicze wykryło koncentrację siły żywej, kilka grup szturmowych, składy amunicji, pozycje dronów na bliskim tyłach wroga, które były osłonięte przez obronę przeciwlotniczą, a nawet dwa myśliwce Su-35. Ukraińskim pilotom udało się jednak stłumić obronę przeciwlotniczą wroga i uniknąć ataku Su-35, po czym uderzyli w cel naziemny.
Poinformował o tym wojskowy kanał w Telegramie Słonecznik, specjalizujący się w lotnictwie i administrowany przez odpowiednich specjalistów, powołując się na ukraińskich obrońców. Putinowi obiecano zdobycie dwóch ukraińskich miast. Kreml nie rozważa możliwości zakończenia działań wojennych na obecnej linii frontu i wykorzystuje negocjacje jako narzędzie do zyskania na czasie. Według informacji opublikowanych przez gazetę Wierstka, powołujących się na źródła bliskie rosyjskiemu kierownictwu politycznemu, Putin jest zainteresowany kontynuowaniem wojny, a nie znalezieniem kompromisu. Strategia Kremla – pauza zamiast pokoju. Jeden z wysokich rangą urzędników bliskich rosyjskiej administracji prezydenckiej stwierdził, że inicjatywy proponowane przez partnerów międzynarodowych. Niczego nie wygraliśmy, więc jest za wcześnie, aby się zatrzymać. Oznacza to powrót do punktu wyjścia, ale z dodatkowymi stratami, zauważył rozmówca. Brak bezpośrednich negocjacji z Kijowem i stawianie na zmęczenie Zachodem. Według doniesień otoczenia Kremla, przywódca faszystowskiego reżimu w Rosji, Putin nie planuje bezpośrednich negocjacji z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim. Zamiast tego Moskwa stawia na długotrwałą konfrontację, licząc na stopniowy spadek poparcia dla Kijowa ze strony zachodnich partnerów. Jeden z ekspertów współpracujących z Kremlem w sferze medialnej podkreślił: czas na pokój jeszcze nie nadszedł. Rosyjskie władze są przekonane, że poparcie dla Ukrainy będzie słabnąć z każdym miesiącem. Front i polityka. Wojska czekają na nowe rozkazy. Źródła podają również, że dowództwo armii rosyjskiej obiecało już Putinowi przejęcie szeregu miejscowości we wschodniej Ukrainie, w szczególności Pokrowskiej i Kupiańskiej, gdzie obecnie toczą się aktywne walki. Oznacza to, że Moskwa nie zgodzi się na żadne formaty pokojowe, dopóki nie zostanie zapewniona kontrola nad kluczowymi obszarami taktycznymi. Nie będziemy rozmawiać o ustaleniu linii frontu, dopóki nie ustalimy ważnych pozycji, powiedział jeden z urzędników. Najeźdźcy zniszczyli samoloty szturmowe, które próbowały się poddać. W kierunku orychowskim, zachodnia część obwodu zaporoskiego, rosyjscy najeźdźcy zniszczyli samoloty szturmowe, które próbowały ratować życie, poddając się bezzałogowemu statkowi rozpoznawczemu Mavic Sił Zbrojnych Ukrainy. Poinformował o tym kanał wojskowy Telegram operacyjny ZSU, powołując się na ukraińskich obrońców i opublikował stosowne nagranie wideo z komentarzem. Ten incydent jest kolejnym dowodem na to, że wróg nie ceni życia nawet swoich żołnierzy i jest gotowy do okrutnych działań, aby ukryć przejawy niechęci do walki wśród personelu.
Nagranie zostało zmontowane z materiału nakręconego przez Mavic. Interweniujący z uniesionymi rękami idzie drogą, gdy dron kamikaze atakuje go od tyłu. Udaje mu się odwrócić w stronę krążącej amunicji, gdy dochodzi do eksplozji. Putin przeprowadził próbę ataku nuklearnego. Moskwa przeprowadziła zakrojony na szeroką skalę test swojej triady nuklearnej, podczas którego rosyjskie wojska wystrzeliły pociski z lądu, powietrza i morza. Służba prasowa Kremla poinformowała, że ćwiczenia zakończyły się pomyślnym wykonaniem wszystkich zadań. Czy to prawda, czy, jak to często bywa, półprawda propagandowa, można się tylko domyślać. Jak wspomniano, przywódca faszystowskiego reżimu Rosji, Putin, nadzorował ćwiczenia z Centrum Sytuacyjnego, osobiście wydając rozkazy wystrzelenia międzykontynentalnych pocisków rakietowych różnych typów. Rakieta Jars została wystrzelona z kosmodromu Plesieck, zdolnego, według rosyjskich oświadczeń, do pokonania dystansu ponad 11 tysięcy kilometrów. W tym samym czasie okręt podwodny Briańsk wystrzelił rakietę Siniewa z Morza Barentsa, a bombowce strategiczne Tu-95MS ćwiczyły odpalanie pocisków manewrujących odpalanych z powietrza. Ćwiczenia nuklearne odbywały się w atmosferze napiętej sytuacji dyplomatycznej. Drony wysadziły fabrykę amunicji w Rosji. Przedsiębiorstwo kompleksu wojskowo-przemysłowego rosyjskich okupantów, Sarańskie Zakłady Mechaniczne, zostało wczoraj wieczorem skutecznie zaatakowane przez ukraińskie drony uderzeniowe dalekiego zasięgu, typu samolotowego. Miasto Sarańsk jest centrum nominalnej Republiki Mordowii, około 660 km od najbliższego odcinka granicy państwowej kontrolowanego przez Ukrainę. Mieszkańcy jednogłośnie zgłosili atak, publikując nagrania w mediach społecznościowych. Niektórym z nich udało się zarejestrować przybycie dronów kamikaze do zakładu. W szczególności na nagraniu z okna mieszkania w sąsiednim budynku mieszkalnym słychać charakterystyczny dźwięk motorowerów dronów, następnie widoczny jest jasny błysk, a następnie potężna eksplozja. Zakład produkuje amunicję przeciwpiechotną i zestawy minerskie, detonatory amunicji oraz urządzenia inicjujące. Czytamy w raporcie. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału. Dziękuję.